Dzień dobry, Jacek Szopiński, witam w Drugiej Kawie. Zaprosiliśmy dziś do rozmowy prezydenta Opola, pana Arkadiusza Wiśniewskiego. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dla odmiany porozmawiamy o festiwalu opolskim.
<laughs> Nie o Dniach Opola.
I to jest chyba jedyny śmiech, na który możemy sobie w tej sytuacji pozwolić, bo ja nie przypominam sobie takiej sytuacji, nawet z mrocznych czasów stanu wojennego, żeby władze centralne, władze telewizji w ten sposób próbowały ograniczać ilość artystów, którzy mieliby wystąpić w Opolu. Ale zacznijmy od początku, spróbujmy uporządkować wiedzę i sytuację, w jakiej jesteśmy dziś.
No, jesteśmy w takiej sytuacji, w której rzeczywiście kontrowersje, które są w festiwalu, i dawno nie pamiętam takich kontrowersji, sprawiły, że wielu wartościowych artystów, tych, na których liczyliśmy w Opolu, zrezygnowało z udziału w festiwalu. No, zrobił się, mówiąc tak nieładnie, smrodek wokół festiwalu, jeżeli nie smród. No i moim obowiązkiem jako prezydenta miasta Opola jest dbać o tą najważniejszą markę, jaką mamy, a to jest Festiwal Polskiej Piosenki. To jest nasza duma, nasz dorobek wieloletni, zresztą nie tylko nasz, bo również telewizji. Stąd namawiam telewizję dość ostro i wyraźnie do tego, żeby jednak odciąć się od tych wszystkich spekulacji i pójść nową drogą. Zaproponowałem, że to Opole będzie organizatorem Festiwalu Polskiej Piosenki, że to specjalna akademia, specjalne stowarzyszenie czy rada będzie układało ciało tak, decyzyjne, kolegialne, złożone z ludzi ważnych dla branży kultury, branży medialnej, ludzi z dorobkiem artystycznym, będzie decydować o tym, co na Festiwalu Polskiej Piosenki się pojawi.
No jakieś ciało decyzyjne, tak.
Oczywiście na to potrzeba czasu, stąd uważam, że organizacja festiwalu w takim terminie pierwotnym zaproponowanym jest niemożliwa. Znaczy, jeżeli chcemy zrobić coś, to coś zrobić można, ale to jest Festiwal Polskiej Piosenki, to nie może być festiwal kiczu.
Ale czy to jest jasna i ostateczna deklaracja, że w tym kształcie artystycznym, który mamy dziś po rezygnacji ponad 20 już artystów, ten festiwal po prostu się nie może odbyć?
No myślę, że jeżeli komuś zależy na dobrym imieniu festiwalu, na dobrym wizerunku i na świetnej imprezie, no to w takich warunkach on się nie może odbyć. Absolutnie, to co do tego nie mam wątpliwości. Natomiast można brnąć na siłę, zrobić coś, ale to tylko powiększy efekt skandalu i za rok tego festiwalu w ogóle nie będzie, bo to nawet kiczowaci artyści będą się wstydzili na nim wystąpić.
No właśnie, czy nie obawia się pan, panie prezydencie, takiego Rozwiązania siłowego. Bo tak, z jednej strony mamy Opole, który jest właścicielem marki, nazwy i tak dalej, i tak dalej, a z drugiej strony mamy telewizję, która jest dysponentem potężnej machiny, bez której nie oszukujemy, tego rodzaju impreza muzyczna w Polsce raczej odbyć się nie może. Więc czy nie obawia się pan, że jednak w tym starciu to więcej czołgów i innej ciężkiej broni ma telewizja?
No zdecydowanie jestem na bardzo trudnej pozycji, natomiast otrzymuję wiele ciepłych wyrazów wsparcia od Opolan, nie tylko od Opolan, namawiających mnie, trzymających kciuki za to, żebym nie pozwolił zostawić festiwalu w takiej sytuacji. I to wzmacnia, myślę, moją determinację, przekonuje mnie, że idę dobrą drogą, że wypełniam swój obywatelski obowiązek, tak jak to obiecywałem mieszkańcom w czasie wyborów. No oczywiście telewizja ma swoje siły, ma swoją siłę rażenia, moc, natomiast myślę, że jednak przez 50 lat telewizja i Opole to byli partnerzy i telewizja podejdzie do nas po partnersku i podejdzie też z troską do samej marki i jednak pójdziemy tą drogą, którą proponuję. Drogą kompromisu, drogą dobrą dla polskiej kultury, dla dziedzictwa tej kultury, jakim jest niewątpliwie w tej chwili Festiwal Polskiej Piosenki.
Bo w tej chwili jest sytuacja taka, że umowa na organizację festiwalu pomiędzy miastem i telewizją jest podpisana na rok, ale ta umowa, chyba pan prezydent już gdzieś to artykułował, jest podpisana na festiwal w pewnym kształcie artystycznym.
Oczywiście, no wiemy już, że nie wystąpi choćby Maryla Rodowicz, a tych wątpliwości, Piasek, tak.
Piasek, no właściwie można by wyliczać tutaj.
Jest wiele, wiele elementów, które w tej umowie po prostu nie zagrały tak, jak były w niej zapisane. W związku z tym no, trudno mówić o tym, że ta umowa jest realizowana. Stąd też, tak jak mówię, uważam, powinniśmy pójść krok do przodu, wyrwać się z tej sytuacji kryzysowej, wyrwać się z tej porażki wizerunkowej, jaką w tej chwili jest festiwal w tym kształcie i zaproponować nowe rozwiązanie, w którym rzeczywiście to Opole przejmie stery, telewizja zarobi na reklamach, będzie emitować festiwal, artyści wystąpią w show na dobrym poziomie, bez całej otoczki politycznej. Jak tą drogą pójdziemy, myślę, z tego kryzysu wyjdziemy.
To oczywiście chyba nie znaczy, że miasto będzie musiało zapewnić również reżyserów i tak dalej, i tak dalej. To wszystko mogą być ludzie pracujący bądź związani z telewizją. Chodzi tylko o to, żeby to jakby miasto firmowało ten kształt artystyczny, tak? Jeśli dobrze to rozumiem.
Tak, to jest ważne dla samego świata artystów, muzyków, którzy dzisiaj podejmują bardzo trudne decyzje, bo no co to znaczy dla muzyka odmówić występu w telewizji, to znaczy odciąć się od chleba, tak, od życia, tak, od możliwości prezentacji, więc to postawmy się w ich roli. Więc oni dzisiaj dokonują dramatycznych decyzji. Piasek zrezygnował z pierwszego jubileuszu, jaki w ogóle w życiu miał mieć, 25-lecia pracy artystycznej. Maryla Rodowicz rezygnuje z 50-lecia pracy artystycznej. Proszę zobaczyć, jakie to są decyzje. I myślę, że w tej sytuacji no nie ma innej drogi niż pójście W takie zagwarantowanie obiektywnego doboru artystów, programu, poprzez autorytety. Miasto ma Muzeum Polskiej Piosenki, Narodowe Centrum Polskiej Piosenki. To są fantastyczne instytucje, świetnych mają szefów, pracowników. Dali dowód na Dniach Opola, jak wspaniałe wydarzenia potrafią organizować.
No właśnie, szkoda by było, gdyby po tej fantastycznej atmosferze z Dni Opola nagle nastąpiło takie załamanie, jak na przykład kiepski festiwal opolski. Rzeczywiście to...
Ja bym powiedział nawet kiczowaty, bo kiepski to jest słowo.
Ja nie chciałem użyć tego słowa.
<laughs>
Co do jakości festiwali opolskich, to pewnie moglibyśmy długo dyskutować, bo one od lat, niektórzy twierdzą, że w ogóle się nie zmieniają, inni twierdzą, że się zmieniają, ale w tym złym kierunku idą. Ja chciałem zapytać o coś innego, panie prezydencie. Kiedy uświadomił sobie pan, że jest źle?
No, myślę, że to jest taki proces, który trwa cały czas, bo przecież ja też jestem...
Nie, ja mówię o konkretnej tej sytuacji tegorocznej, to znaczy najpierw sytuacja z Kają, tak, później pani Nosowska. Czy tu już wtedy tam coś...
Zeszły tydzień to był taki mój wyraźny głos, proszę zwrócić uwagę, skierowany do władz telewizji, ale skierowany też do artystów, do ludzi zajmujących się kulturą i do mieszkańców, którym mówiłem, że nie może tak być, że nie zapraszamy artystów. Zaprośmy, panie prezesie, wspólnie panią Kaję do Opola.
Czy pan prezes wtedy odpowiedział coś na to?
Znaczy, myślę, że tak wprost nie. Tak? Zaczęto szukać jakiegoś rozwiązania. Pojawił się film z Marylą Rodowicz, która przekonywała, że pani Kasia może wystąpić na festiwalu, Kaja może wystąpić na festiwalu Polskiej Piosenki. A potem lawina rezygnacji, odejść do tego stopnia nawet posunięta, że Artur Orzech, czyli prezenter rezygnuje, debiutant, reżyser, więc
No, reżyser... Strasznie mi żal debiutantów w tej sytuacji, bo wprawdzie to już Opole nie ma tej rangi debiutowania, ponieważ ci debiutanci, oni w większej części są to już ukształtowani artyści, którzy mają jakiś tam dorobek nawet udokumentowany.
prawda? Tak.
Niemniej jednak zrezygnować z debiutu w Opolu to jest poważna decyzja.
Oczywiście. To myślę, że dla artystów to tego typu sytuacje jak ślub, wesele, komunia święta, przyrównując ten sposób, więc odbywanie tych imprez w atmosferze skandalu dla tych ludzi byłoby, myślę, tragicznym wydarzeniem.
Panie prezydencie, to na koniec jeszcze, to kiedy w takim razie ten festiwal mógłby się odbyć? Bo jestem przekonany, że już pewne pomysły i pewne pierwsze rozmowy pan prowadził. Na ile i na kiedy udałoby się zebrać te wszystkie elementy, żeby ten festiwal w kształcie zadowalającym i miasto, i telewizję mógł się odbyć?
Końcówka lata, wrzesień u nas to jeszcze lato, więc temperatura jest 20-15 stopniowa, więc dobra również takich zewnętrznych występów. My jako Opole dysponujemy amfiteatrem, czyli tą świątynią polskiej muzyki. Ona będzie dostępna na pewno dla takiego wydarzenia. Zrobię wszystko, żeby tak było. Myślę, że artyści, kiedy pokażemy im pewien obiektywizm w doborze artystów i utniemy te wszystkie niedobre spekulacje, też z chęcią powrócą do tych swoich jubileuszy, że zobaczymy Marylę. Bo ja sobie zdaję sprawę, że ona co roku występuje w Opolu, czy tam raz co 2 lata, że troszeczkę my za dużo być może jej mamy, ale jednak 50 lat Maryli to jest wielki dorobek również dla kultury polskiej, więc powinien on mieć miejsce w Opolu, gdzie indziej, jak nie w stolicy polskiej piosenki, nie w miejscu, gdzie jest Muzeum Polskiej Piosenki. Więc myślę, że do jesieni, do końcówki lata jesteśmy w stanie to zorganizować. Wspólnie z telewizją, jeżeli telewizja rzeczywiście będzie chciała pójść tą drogą porozumienia.
Łomatko, usłyszałem coś, a co jeśli telewizja nie będzie chciała pójść tą drogą porozumienia?
Nie wiem, no sytuacja jest dynamiczna. To ja nie mam żadnych narzędzi, żeby do czegoś telewizję zmuszać. Ja nikogo nie chcę zmuszać. Ja jeszcze raz podkreślę, jako prezydent Opola, reprezentant mieszkańców, reprezentant stolicy polskiej piosenki, muszę dbać bezwzględnie o jakość tego przedsięwzięcia. To robię. Chcę to robić w partnerstwie z telewizją. Do telewizji należy, co w tej chwili zrobi.
Dziękuję bardzo. Naszym gościem był prezydent Opola Arkadiusz Wiśniewski. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie.